Do zdarzenia doszło 26 grudnia w Słupsku. Mężczyzna poruszał się z nadmierną prędkością, nie zatrzymując się do kontroli. Policjanci po schwytaniu kierującego odnaleźli u niego narkotyki, a sam mężczyzna okazał się być nietrzeźwy.
Kierującemu Audi, który jechał z prędkością 106 km na godzinę, dali sygnał do zatrzymania się. Ten mężczyzna w odpowiedzi zmienił pas ruchu i zaczął uciekać między blokami w pobliskich ulic. Policjanci rozpoznali kierującego z lipcowej interwencji. Wiedzieli, że ten mężczyzna nie posiada uprawnień do kierowania pojazdami. Wiedzieli też, że może mieć przy sobie przedmioty pochodzące z przestępstwa. Dawali mu kilkakrotnie sygnały błyskowo-dźwiękowe do zatrzymania. Mężczyzna nie reagował, on kontynuował ucieczkę, którą na wysokości ulicy Drewnianej policjanci przerwali.
Kierujący pojazdem Audi miał ponad 1 promil alkoholu we krwi. 25-latek w chwili zatrzymania posiadał dwa orzeczone zakazy prowadzenia pojazdów. Funkcjonariusze odnaleźli przy młodym mężczyźnie przedmioty pochodzące z jednego ze słupskich sklepów, w którym dokonał kradzieży z włamaniem. 25-latkowi za popełnione przestępstwa grozi do 10 lat pozbawienia wolności.